Jak pan to nazywa, hotel, to jest tylko nędzna przybudówka. Nędzna przybudówka do znajdującej się akurat w tym samym miejscu Izby Pamięci. Wielkiej Bitwy o Papieżycę.
Wielkiej Bitwy. Jakoś nie przypominam sobie takiego wydarzenia historycznego.
I po to właśnie jest ta Izba Pamięci.
Aha, a hotel?
A o co panu chodzi?
O co panu chodzi? Jest, stoi!
Przecież jest, stoi!
Nie, no to jest skandal, to się od razu nadaje do prasy.
Ja tam nie wiem, ja tam prasy nie czytam.
A szkoda, szkoda, bo właśnie w tej prasie ostatnio napisano o tych działkach pod lasem, co pan kupił razem z bratem.
Panie redaktorze, po pierwsze ten pan już nie jest moim bratem. Po drugie zakup działek pod lasem i w ogóle zakup jakichkolwiek działek, przepraszam bardzo, to nie jest moja działka. Jestem zwykłym szeregowym burmistrzem. A działki zostały zakupione, owszem, zgodnie z literą prawa, przez Stowarzyszenie Działkowców Graca.
Którego akurat pan jest prezesem.
No ludzie wybrali mnie, no to jestem, tak?
I człowiek z klasą nie odmówi.
No, chyba, że pacierz.
No przecież kasa miejska świeci pustkami. Gdzie są pieniądze?
I to jest dobre pytanie, to jest ważne pytanie. Czekałem na to pytanie, ale to nie jest pytanie do mnie.
To do kogo?
To jest pytanie do pana skarbnika.
Po pierwsze, to ja już nie jestem skarbnikiem. A po drugie, to jakie było pierwsze pytanie?
Gdzie są pieniądze?
A pieniądze są.
No.
Były i są.
O.
Gdzie? Nie wiem, e, rozeszły się.
Rozeszły się jakieś konkrety?
E, Wolimy bez konkretów, bo nie mamy na to faktur.
A,